To co, mama, to mogę tą wieżę zbudować tam w tym ogródku?
No nie, no co ty?
Aj. No, jeśli y, filmik wam się nie podobał, no to wiadomo, możecie zawsze dać łapeczkę w dół, nie musicie tego kanału subskrybować. Możecie na dole zostawić jakiś taki komentarz w stylu, że e, jesteś zjebany, albo na przykład, że śmierdzi ci z dupy, jak chcecie, nie? Także pa, pa.